Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Zapraszam na rozmowę z Agnieszką Janiszewską-Szczepanik, która dzisiaj opowie nam o swojej debiutanckiej książce zatytułowanej Woda księżycowa. Dowiemy się, jakie były okoliczności powstania tej książki, a także poznamy lepiej jej główną bohaterkę, Natalię, która dowodzi nam, że czasami trzeba zejść z raz obranej drogi po to, aby poznać siebie i odnaleźć sens życia. Zapraszam na program. Tytuł Woda księżycowa brzmi intrygująco, wprowadza nas w zakres ezoteryki i astrologii. Czy prywatnie interesujesz się taką wiedzą tajemną? Bo takie motywy w tym utworze pojawiają się kilkakrotnie.
<laughs> Tak, no tytuł Woda księżycowa nawiązuje do takiego rytuału rzeczywiście tradycyjnego, natomiast kiedy go wymyśliłam, to jeszcze w internecie nie można było znaleźć nic pod tym hasłem. Teraz wiem, że już jest na Onecie przepis na wodę księżycową. To jest ciekawe, tego nie było. A rzeczywiście gdzieś czytałam o tym na jakiejś stronie amerykańskiej, także tak, miałam taki okres w życiu, gdzie interesowały mnie takie zjawiska i generalnie na pewno to przebija w powieści i było to fascynujące, jak byłam mała, no to fascynowałam się duchami i tym, czy można je spotkać, czy jest to tylko wytwór wyobraźni. Natomiast nie przywiązywałabym się do tych elementów jako do czegoś, co uważam za istniejące lub też chcę kogoś przekonać, że istnieje, czy nie ma. Tam ktoś zapytał mnie, czy widziałam ducha, no to niestety może <laughs> lub stety nie widziałam, także jest to ten element fikcji, ale może nadaje tego kolorytu i to jest ten realizm magiczny w powieści, tak? No to jest też charakterystyczne dla tego gatunku, że tego typu zjawiska na pograniczu światów, życie po życiu, właśnie takie nawiązania do baśni, legend, mitów występują.
A dlaczego realizm magiczny? Czy ten nurt w literaturze jest Tobie szczególnie bliski?
Tak, lubiłam zawsze takie książki, no chociażby Jonathana Carrolla, chociaż tam już ten realizm magiczny jest tak dużo dalej posunięty niż w Wodzie księżycowej, bo tam już od razu mamy gadające psy i generalnie dzieją się różne takie bardzo baśniowe, surrealistyczne sceny. Tutaj jest to, myślę, bardziej subtelne, przynajmniej tak czytam w recenzjach, no bo też nie zawsze mam taką obiektywną ocenę własnej książki, nie wiem, jak to się odbiera, ale nawet ludzie, którym wiedziałam, że może to nie pasować, bo też mam takich czytelników, czy też nawet znajomych, którzy czytali, którzy wiem, że są mocno stąpający po ziemi, konkretni i może te elementy niekoniecznie by do nich pasowały czy przemawiały, to pisali mi, że właśnie jest to na tyle subtelne, czy jakoś tak w tą fabułę wplecione, że tego realizmu jest na tyle dużo, że ten magiczny element nie przeszkadza, a wręcz się podoba. Także.
No, muszę tutaj potwierdzić, bo czytałam tę książkę. Ten element właśnie baśniowości, fantastyki, oniryzmu jest wyważony i taki też jest stopniowany. Bym powiedziała, że dopiero pod koniec książki to się uaktywnia zdecydowanie mocniej.
<laughs> Narasta, tak. Czy kolejne książki, bo wiem, przyznałaś się na jednym ze spotkań autorskich, również będą utrzymane w tym nurcie. Czy odbiegniesz całkowicie od realizmu magicznego?
<laughs> Nie mam w głowie planów jeszcze, zwłaszcza książek, może jednej książki bardziej, ale no myślę, że już tak, że już gdzieś się tu rozkręcam i podoba mi się to. Też przyznam, że po prostu to się fajnie pisze, tak? Ja raczej nie mam przyjemności w pisaniu takim dokumentalnym, co się wydarzyło. Znaczy miałam taki czas w życiu, że pisałam pamiętniki, dzienniki na zasadzie zjadłam, poszłam do sklepu i tak dalej, no ale więcej zabawy, radości tworzenia jest, kiedy trochę wychodzimy poza tą realną codzienność, rzeczywistość. No i myślę, że pozostanę w tym nurcie przy kolejnej książce, która gdzieś tam powoli kiełkuje.
No właśnie, bo chyba kluczem do tej książki jest to, że ty wcześniej już coś pisałaś, bo to nie jest tak, że to się zrodziło nagle, albo że to była kwestia jakiegoś przypadku, chociaż przypadków podobno nie ma.
Przypadków nie ma, tak mówi babcia Natalii i potwierdzam. <laughs> Natomiast tak, miałam taką dobrą passę, nazwałabym to też taką zajawkę tego, co może nastąpić, kiedy zacznę pisać rzeczywiście gdzieś na którymś trzecim, czwartym roku studiów, kiedy no tak po prostu wysłałam sobie swój tekst na konkurs literacki, to było wtedy opowiadanie. No i rzeczywiście wygrałam, zajęłam pierwsze miejsce, otrzymałam po prostu książkę, no i było to takie zaskakujące, taki element euforii, wow, to w ogóle tak szybko jakoś poszło. No i potem zaczęłam kolejne teksty pisać i wysyłać i faktycznie mówię, dobra passa, no bo tych nagród było kilka, tak, jakieś drobne rzeczy. Raz wygrałam czytnik e-booków, no więc to już miało taką <laughs> większą wartość, no to tym bardziej mnie zachęcało, żeby kontynuować, ale potem jeszcze gdzieś ten projekt odłożyłam. No też trochę historia Natalii jest moją historią, czyli gdzieś tam poszłam w inną stronę, niekoniecznie swoją i generalnie tej twórczej energii nie było tak dużo w momencie, kiedy no nie byłam na tych swoich torach. Natomiast no ten pomysł już był, tak? Pomyślałam sobie, że no te krótkie formy to nie jest wszystko, można by właśnie ubrać to, co może noszę w sobie, jakąś historię właśnie w powieść. <laughs>
Prowadzisz również zajęcia z takiego kreatywnego, twórczego pisania, terapeutycznego też w dużej mierze.
Tak, bardziej powiedziałam nawet może terapeutycznego, uzdrawianie przez pisanie. To są takie techniki pisania nie literackiego, tylko uwalniania ewentualnie swojej twórczości poprzez poranne strony, poprzez kontakt właśnie ze swoim wewnętrznym ja, tak, właśnie pisząc teksty o swoich uczuciach, emocjach i szereg innych technik, które pomagają nam znaleźć wewnętrzną siłę. I tu nie jest wymogiem żaden, broń Boże, talent, tylko chęć większej samoświadomości.
A czy ta książka jest efektem takiej terapii, którą przeprowadziłaś sama na sobie?
Tak, a może też ta książka jest tym dalszym <laughs> etapem terapii, bo myślę, że pisanie w ogóle ma terapeutyczną moc, czasem też czytanie i to jest ciekawe, bo psycholog znajomy ostatnio mi napisał SMS-a, że ta książka ma w ogóle walory terapeutyczne, co było dla mnie Bardzo ciekawe, no bo też ja się gdzieś tam uzdrawiam pisząc i ktoś może gdzieś uleczyć jakąś cząstkę siebie, być może czytając, i to jest niesamowicie wartościowe.
Tu się wtrącę, bo faktycznie powiem szczerze, że parę razy się wzruszyłam. Może dlatego, że się utożsamiłam z pewnymi przeżyciami bohaterki.
<laughs> No to jest niesamowite. To jeżeli tak, miałabym do tego nawiązać, to to jest najbardziej zaskakujący element. Ktoś mi powiedział, że każdy pisarz jest zaskoczony debiutem. No ja mówię, no ciekawe, czym będę zaskoczona. Sława, <laughs> pieniądze. No na razie nie. Na razie to jest to, co właśnie chciałam powiedzieć, co jest niezwykłe, że no ta historia znowu ożywa w oczach, w umysłach innych ludzi, tak? I staje się dla mnie czymś więcej niż była, kiedy ją pisałam. Właśnie przez to, co powiedziałaś, tak? Ktoś mi pisze, że się wzruszył, że ten bohater go irytuje, a tamten fascynuje i generalnie gdzieś tam odnalazł część swojej historii, swojej osoby, swoich uczuć. No i to jest coś, czego nie mogłam się spodziewać, że to tak będę też mocno odczuwać i razem z tymi ludźmi na nowo wejdę w tę opowieść po raz drugi.
Jeszcze się zapytam, bo mówisz, że w tej książce jest bardzo dużo ciebie. A ile jest life coacha? Ponieważ no jesteś jednak life coachem też zawodowo, czy tutaj takie treści właśnie z coachingu również wprowadzałaś? Tam mimochodem gdzieś się wkradały.
Ja bym może tak tego nie nazwała w tym sensie, że pisząc tą książkę jeszcze nie byłam life coachem, więc jakby generalnie może było to raczej odwrotne. Napisałam coś, co ma taką może wartość, jeżeli ma tą terapeutyczną i generalnie wzmacniającą, no bo jest historią o transformacji wewnętrznej, na pewno tak można powiedzieć. No i potem zainteresowałam się już tak bardziej naukowo, zawodowo, praktycznie działaniem, współpracą z ludźmi jako life coach, także nie powiedziałabym, że jestem life coach, <laughs> bo jeszcze nie. Ale jest tam na pewno osoba, no, która szuka zmiany, szuka transformacji, szuka siły wewnętrznej, no i tą siłę znajduje.
A jak pracowałaś nad tą książką, jeżeli chodzi o warsztat?
No myślę, że po prostu regularnie pisałam. Z tego co pamiętam, ten najbardziej płodny, twórczy czas, no to było, kiedy narzucałam sobie takie konsekwentne działania, no raz dziennie, tak, czyli siadałam od rana minimum na godzinę, miałam też inne obowiązki zawodowe, rzecz jasna, ale starałam się zaczynać dzień od książki, no i to działało najlepiej, bo byłam w takim nurcie, tak, kiedy robi się coś regularnie, powraca, no to rzeczywiście jest lepiej niż jakieś tam zrywy, tak, co ileś tygodni, bo to wtedy człowiek wypada, a to jest też bardzo wciągający proces, to też jest dla mnie fascynujące z wieloma artystami, których znam i z którymi rozmawiałam, też to mówią, że twórczość po prostu <laughs> uzależnia wręcz i to tak jest, że no napisze się tą stronę i chce się wrócić, tak? I czasem wracałam oczywiście po południu czy wieczorem, jeżeli mogłam, no ale przynajmniej ten raz dziennie. Nie mówię, że to tam zawsze tak było i nie było jakichś momentów, gdzie wypadałam z tego cyklu, ale Konsekwentne pisanie, tak, przez rok myślę, to był ten proces.
Miłośnicy Łodzi na pewno tę książkę polubią, ponieważ Łodzi jest tutaj sporo. Pojawiają się również inne miejsca, Warszawa, Skierniewice, Bieszczady. Czy to są miejsca, które dobrze znasz, które są dla ciebie ważne z jakiegoś względu?
No Łódź na pewno tak. W ogóle moją ulubioną sceną jest scena przy willi Klara. Nie wiem do końca dlaczego, po prostu świetnie mi się ją pisało. No ten las na popiołach jest dla mnie fascynującym miejscem i generalnie willa sama Klara jest ciekawa. Wtedy, kiedy pisałam tą książkę, można było tam rzeczywiście podejść, być może zobaczyć jakąś tajemniczą postać wyłaniającą się zza ściany. No było to takie miejsce, które na pewno budziło wyobraźnię, przynajmniej moją obudziło, pobudzało. Natomiast no teraz już jest zagrodzone, jest trochę trudniej, ale las na popiołach warto sobie przejść się na spacer. Inne miejsca, tak, Skierniewice są ciekawe, bo są dla mnie teraz bardzo ciepłym, takim kojarzącym się miejscem, natomiast wtedy jeszcze ich tak bardzo nie znałam i troszeczkę tak nie zostały <laughs> jakoś w superlatywach opisane, no bo rzeczywiście to jest miejsce, które kojarzy się z tym światem rodziny Bartka, gdzie Natalia jeździ i generalnie jest tam troszeczkę taka stłamszona, ale bardzo lubię Skierniewice. Miałam tam najlepsze chyba na świecie warsztaty, cykl warsztatów Obudź w sobie artystę. Wszystkich <laughs> moich uczestników pozdrawiam. Warszawa, no to tak też od czasu do czasu bywam i lubię, też nie wszyscy lubią Warszawę, ja mogę powiedzieć, że lubię Warszawę. No te Bieszczady na końcu, tak, czyli miejsce, gdzie Natalia już z Filipem jadą do Krzysztofa Brosa. To jest ciekawe, bo to jest miejsce prawdziwe i to jest postać prawdziwa, także...
Podkreślasz, że to jest taki jedyny autentyk właściwie.
Tak, to podkreślam, no bo tak jest i też Krzysztof Bros zgodził się na to i jest chętny, żeby o nim mówić, więc mówię, bo jest to niesamowite miejsce, niesamowity człowiek, który stworzył sobie, ulepił swój własny świat w Bieszczadach, wyprowadził się z cywilizacji i po prostu zrobił swoimi rękami takie życie, jakie chciał mieć, no więc jest dla mnie też fascynującą osobą. No i niesamowite widoki, takie dziewicze tereny bieszczadzkie, także pasowało to do fabuły.
No właśnie, teraz jakby sięgając do fabuły, jeszcze tak pośrednio, połączenie realizmu i magii to takie połączenie, bym powiedziała, dwóch rodzajów myślenia.
<laughs>
Z jednej strony taka żelazna logika, racjonalizm, a z drugiej strony mamy intuicję, o której zresztą też wspominasz na początku książki. Mówisz o intuicji, która dla wielu osób może się wydawać irracjonalna. I tutaj może w tej książce też chciałaś zaakcentować, że czasami warto iść za głosem instynktu, serca, szóstego zmysłu.
Tak, zdecydowanie tak. No, kobiety w tej książce przemawiają tym głosem intuicji, takim właśnie bardziej instynktownym i myślę, że ten głos jest warty, żeby go słuchać i trochę go obudzić. To, do czego się tutaj odwołałaś, to jest cytat Clarice Pinkoli Estes, tak? Zdaje się, z Biegnącej z wilkami na początku i rzeczywiście jest to powieść, książka, nie jest to powieść, to jest książka, opracowanie mitów, tak, oparta na psychologii jungowskiej i generalnie no, cała ta psychologia jungowska gdzieś tam ma ten motyw, żeby słuchać siebie, wewnętrznego głosu. To generalnie no, myślę, że tego Junga można by się gdzieś doszukać w tej historii, jeżeli byśmy na poziom takich archetypów <laughs> chcieli zejść.
No właśnie, czy Natalia, główna bohaterka, realizuje archetyp człowieka, który przeszedł taką duchową przemianę, duchowe przebudzenie?
Tak, myślę, że zdecydowanie transformację wewnętrzną przeszła. No, ta powieść się tak, jeszcze odwołując się do tego realizmu, a intuicji, no zaczyna się tak bardzo realistycznie, no może nie prolog, tak, ale już te pierwsze kolejne rozdziały, realizm, Warszawa, korpoświatek, tak, wszystko takie, jeszcze deszcz tam pada i generalnie jest ciemno, przyziemnie <laughs> i trochę depresyjnie. Natomiast to się tak powoli otwiera i tak też się dzieje z psychiką Natalii. Myślę, że to są takie paralelne rzeczywistości, to co się dzieje na zewnątrz, nawet jeżeli chodzi tam o pory roku, pogodę, a to co się dzieje w psychice Natalii, no samo to solstycjum, tak, przesilenie letnie i to jest też taki pewien punkt kulminacyjny, jeżeli chodzi o przemianę Natalii, tak, i ona no zdecydowanie jest tam ta warstwa persony, czyli tej maski zewnętrznej, którą ona pokazuje światu i na poziomie której funkcjonuje przez pierwsze gro części opowieści, natomiast potem no, odnajduje ten cień, który bardzo chce się wydobyć, ten cień Junga, tak, czyli ta taka postać zrzucona gdzieś no, nie, do nieświadomości, niezintegrowana, stłumiona, no, która gdzieś powoli dochodzi do głosu.
No właśnie, czytając książkę można odnieść wrażenie, że Natalia reprezentuje, nazwijmy to, osobowość mnogą. Ma takie trochę <laughs> rozdwojenie jaźni. Właśnie czemu służy wprowadzenie takiego zabiegu, nawet nie mogę powiedzieć dwugłosu, bo rzeczywiście mówią dwie dziewczyny czy kobiety w Natalii, ale jeszcze tam pojawia się ten cień, prawda?
<laughs> Tak, trudno powiedzieć, że to czemuś służy, w sensie, że ja to jakoś tak bardzo świadomie sobie rozpisałam, bo tak jak gdzieś już mówiłam, w ten sposób nie pracuję, tylko raczej opowiadam historię, a potem tak naprawdę dopiero teraz widzę, że tam można się tych gdzieś archetypów doszukać i symboli, też ludzie mi o tym piszą, także to jest ciekawe. Znaczy, no, służy to temu, no tak wygląda świat wewnętrzny, psychiczny właśnie głównej bohaterki. Ona taka jest, no, ma tą warstwę persony, czyli właśnie tą taką ucywilizowaną, stłumioną, ugrzecznioną wersję, gdzie idzie taką standardową ścieżką, wyjeżdża z Łodzi, pracuje w korpoświecie, znaczy w korporacji, tak, i żyje tak, jak żyją pewnie no, setki, tysiące ludzi.
No ale czuje się źle, tak? I to, kto czuje się źle, to jest ta Natalia, która została właśnie gdzieś tam przytłumiona w dzieciństwie, tak? No bo do tego są też nawiązania, ten głos, który słyszy, no to też jest takim krytykiem wewnętrznym, takim gremlinem z moich warsztatów, tak? I on dość mocno ją blokuje. No a ta właśnie siostra bliźniaczka, no to jest właśnie ta bardziej prawdziwa postać, która musi się zintegrować w jedno z Natalią.